Więc tak, witam Was wszystkich. Nazywam się Adrianna Skorus, jak pewnie mnie znacie, i razem z Krzyśkiem Żurem organizujemy spotkania, na których wszyscy mogą poznać metodę działania Own Your Life. Prowadzimy również nas, nasz blog First Steps Own Your Life oraz kanał na YouTubie, gdzie gromadzimy nagrania wszystkich naszych spotkań z Don Failla, który jest autorem właśnie tej metody. Jesteśmy trenerami stylu życia i robimy network marketing właśnie według jego zasad. Chcemy dzisiaj przybliżyć Wam to e, wszystko, e, co Don e, co tydzień przekazuje. Zapraszamy do wysłuchania półgodzinnej prezentacji i dziękujemy za Wasz czas, który poświęcacie na to, by tu być. System Own Your Life Don Failla to sposób podejścia do robienia network marketingu metodą lifestyle'ową, wypracowany przez Dona i Nancy Failla pięćdziesiąt lat temu. To prezentacja nazwana jest How to Drive, czyli jak jeździć tym pojazdem, którym jest wasza firma M L M-owa. Don Failla, legenda M L M od ponad pięćdziesięciu lat aktywnie działający w tej branży, jest autorem światowego bestsellera książki Biblii dla M L M-u pod tytułem czterdziestopięciosekundowa prezentacja, która odmieni Twoje życie, powstałej na bazie jego działań M L M-owych trzydzieści sześć lat temu. Sprzedała się już w prawie jedenastu milionach egzemplarzy i została przetłumaczona na dwadzieścia pięć języków. A obecnie Don pracuje nad jej zaktualizowaniem, które dostosowuje wiedzę z książki do obecnych czasów. Co tydzień spotyka się z ludźmi z całego świata na Zoomie i uczy opracowanego przez niego systemu Own Your Life. Miej swoje życie na własność. Jego spotkania są zawsze neutralne. Nie odpowiada, nie opowiada on o swojej firmie, w której jest e, od dwudziestu pięciu lat. Jedyne, co e, wspomina, to, że zaczynał w tej firmie od zasponsorowania czterech osób na początku, z których to osób powstała w konsekwencji grupa ponad jednego miliona czterystu tysięcy osób. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi z jego struktury pochodziło od czterech pierwszych osób, które zasponsorował na początku. To powinno Wam dać do myślenia, że aby zbudować dużą organizację, nie trzeba rekrutować zbyt wielu ludzi do swojego biznesu. Jedyne, co trzeba zrobić, to sponsorować i uczyć ludzi duplikacji. Dla tych, którzy są nowi i nie wiedzą, co oznacza duplikacja, powiem, że jest to bardzo proste. Jeżeli kogoś zasponsorowaliście bezpośrednio pod sobą, czyli znaleźliście swoją pierwszą osobę, która tak jak wy chce robić network marketing, nauczyliście ją, jak to się robi i ona to zrozumiała i wpisała się do waszej organizacji, to budujecie z tą osobą kolejne poziomy pod nią. Co e, najmniej trzy lub więcej e, poziomów w głąb. Kiedy to zbudujecie taką strukturę co najmniej czteropoziomową, oznacza, że nastąpiła duplikacja. Budujecie tę strukturę poprzez pokazywanie innym możliwości i nauczanie, czym jest network marketing. Ludzie, którzy rekrutują innych do sprzedaży, nigdy nie duplikują. Oni e, tworzą organi- e, organizacje, ale nie tworzą organizacji co najmniej czteropoziomowych, ale głównie jednopoziomowe struktury. Tym samym nie są w stanie zbudować na tej bazie dużej, stabilnej grupy.
Co robimy w M L M? Sponsorujemy, uczymy ludzi duplikacji i budowania co najmniej czteropoziomowej organizacji, którą nazywamy rodziną konsumencką. Kto czytał książkę Dona, wie, że w prezentacji serwetkowej numer cztery odwołuje się on do pewnej analogii, która opisuje, jak powinien wyglądać wasz biznes. Jest to jedna z ważniejszych prezentacji do szerszego wyjaśniania ludziom. Don mówi, że wasz biznes powinien wyglądać jak największy budynek, jaki widzieliście w swoim życiu. Ten budynek e, reprezentuje przychody, jakie chcecie osiągnąć w M L M-ie. Nie zobaczycie tego budynku, ani nie zobaczycie swoich dużych dochodów w M L M-ie, jeżeli najpierw nie postawicie fundamentów pod nim. Jeżeli chcecie zbudować duży wieżowiec, musicie również zbudować bardzo głębokie i solidne fundamenty. Budowanie ich właśnie następuje w wyniku duplikacji. Jeżeli rekrutujecie ludzi do sprzedaży, nigdy nie zbudujecie dużego budynku i nigdy nie zarobicie ogromnych pieniędzy, a zrozumiecie to za chwilkę. Dam Wam przykład tego, co dzieje się obecnie w branży. Człowiek, tak zwany typ niesprzedażowy, bez wątpienia będzie chciał zrekrutować sprzedawcę, bo myśli, że się przez to szybko wzbogaci, ponieważ dobry sprzedawca może sprowadzić mu wielu ludzi i w ciągu sześciu miesięcy do roku może z łatwością zrekrutować od pięćdziesięciu do stu osób do swojej organizacji. Ale pod koniec roku popatrzcie na jego drzewko i zauważycie tam, że jest kompletny brak duplikacji. Nie nastąpiła ona w żadnym miejscu w jego strukturze. Ona może mieć w kilku miejscach jeden poziom więcej, ale tak naprawdę to jest zerowa duplikacja. Gdy macie zero duplikacji, dojdziecie do punktu, w którym tracicie ludzi szybciej, niż możecie ich pozyskać. I tak ten oto tutaj urodzony handlowiec zaczyna myśleć, że coś jest nie tak z firmą, produktami, sponsorem, planem marketingowym lub czymkolwiek. Ktoś pokazuje mu kolejną gorącą ofertę i on zaczyna już wyścig po następną nagrodę w kolejnym nowym programie. Przyglądamy się mu po roku i co się dzieje? Ten człowiek jest znowu gotowy do tego, by przeskoczyć gdzie indziej, bo sytuacja się powtarza, bo nie było duplikacji i znowu zaczyna się on szybciej tracić ludzi, niż jest w stanie ich pozyskać. Natknęliście się na ludzi, którzy brali udział w dwóch, trzech, czterech i więcej programach i oni nigdy nie osiągnęli stabilnego sukcesu, ponieważ nie duplikowali. Jest niemożliwe zbudowanie dużej organizacji bez duplikacji. Wszystko, co musicie zrobić, to powiedzieć takim osobom, które uważają, że się do tego nie nadają, że ponie-, nie, nie ponieśli porażki w marketingu sieciowym, ponieważ nigdy nie zajmowali się tak naprawdę marketingiem sieciowym. Oni w nim byli, ale zajmowali się sprzedażą, a to nie działa. Opowiem Wam krótką historię o człowieku o imieniu Jimmy the Butcher Smith, który był rzeźnikiem przez ponad czterdzieści lat, musiał przejść na emeryturę z powodu kontuzji pleców, dostał się do marketingu sieciowego i powiedział, że kocha marketing sieciowy, Ale zajmował się tutaj sprzedażą, więc co roku przez dziesięć lat był w innym programie, nie zarabiał prawie żadnych pieniędzy, natknął się na materiały szkoleniowe Dona i dowiedział się, że M L M, w M L M nie rekrutujemy ludzi do e, sprzedaży, ale sponsorujemy i uczymy ludzi prawidłowo duplikować. Miał pięćdziesiąt dwa lata, kiedy zaczynał, a w wieku siedemdziesięciu lat jego majątek wynosił już trzydzieści pięć milionów dolarów. Dziś ma dziewięćdziesiąt dwa lata, jego majątek jest wart dziewięćdziesiąt milionów dolarów. Mamy nagranie wywiadu, który przeprowadził z Ericiem Worre i dwa razy w wywiadzie wspomina o Donie i wyraża całkowite uznanie dla niego za sukces, jaki osiągnął w network marketingu. Kiedy Don zadzwonił do niego po raz pierwszy z prośbą o napisanie przedmowy do nowego wydania jego książki wychodzącej w Europie, był tak wdzięczny za to, czego się od niego nauczył i Nancy, że zaprosił ich w prezencie na tygodniowy rejs statkiem z Nowego Orleanu. Przez tydzień spędzony na tym statku ani razu nie pytał Dona o produkty firmy lub plan marketingowy, ale wszystko, o czym chciał rozmawiać, dotyczyło liczb, multiplikacji i duplikacji. Kolejnym e, krótkim świadectwem jest Jordan Adler. Jest obecnie czołowym dystrybutorem w jednej z firm, ale był w branży od jedenastu lat. Nie sponsorował nikogo, ponieważ ciągle próbował rekrutować ludzi do sprzedaży, a to nie działało. Faktycznie natknął się na książkę Dona na wyprzedaży garażowej i kupił ją za dwadzieścia pięć centów. A teraz jest oczywiście multimilionerem i za każdym razem, gdy robi spotkania, zawsze trzyma książkę, mówiąc ludziom, że muszą ją przeczytać, zanim się zabiorą za network marketing. sto procent ludzi, osób na świecie, którzy nie są w marketingu sieciowym, nie rozumie tego. osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent ludzi, którzy się w nim już znajdują, nie rozumie również tego. I zdziwilibyście się, ilu właścicieli firm tego nie rozumie. Dlatego książka Dona sprzedała się już w ponad jedenastu milionach egzemplarzy, jest przetłumaczona na wszystkie główne języki świata, ponieważ jej popularność rośnie ze względu na fakt, że kiedy ludzie ją czytają, zaczynają rozumieć M L M. My mówimy, że oni teraz wiedzą, jak jeździć. Osobiste świadectwo Dona. Zaczął on od zasponsorowania czterech dystrybutorów, którzy rozrośli się do liczby miliona czterysta tysięcy osób. dziewięćdziesiąt pięć procent tej grupy pochodzi od pierwszych oryginalnych czterech osób. Jestem w, jest on w firmie z branży suplementacyjnej i przez okres dwudziestu pięciu lat przez przypadek sprzedał jeden produkt, ponieważ odwiedzili go ludzie w jego domu i zobaczyli na blacie w kuchni produkty. Zapytali, co to jest. On im powiedział, a oni chcieli to kupić. To jedyna rzecz, którą sprzedał przez dwadzieścia pięć lat. Mimo to w zeszłym miesiącu obrót jego struktury wyniósł ponad czternaście milionów dolarów. W tym roku spodziewa się ponad stu pięćdziesięciu milionów dolarów obrotu rocznego, co jest obrotem, którego ponad dziewięćdziesiąt procent firm nawet nie osiąga.
Robi sto pięćdziesiąt milionów dolarów rocznie i nie ma nawet sekretarki. Robienie takich obrotów, jak zbadał Jeff Romualdi, jego długoletni przyjaciel i współpracownik, wymaga od tradycyjnej firmy, a nie firmy marketingu sieciowego, zatrudnienia ponad pięciuset pracowników. Jeżeli chcielibyście pokazać ludziom różnicę między marketingiem sieciowym, który znacie, a sprzedażą i tradycyjnym biznesem, to znajdziecie bardzo dobre wyjaśnienie tego wszystkiego w nowej książce Dona. Znajdziecie w niej również odpowiedzi na prawie wszystkie pytania, o, jego, o, o jakich kiedykolwiek pomyśleliście w aspekcie działania w network marketingu. Jeżeli chodzi o rynek, na jakim chcielibyście działać, próbując sprzedawać swoje na przykład prozdrowotne produkty, pytanie brzmi, ilu ludzi naprawdę chce usłyszeć, jak mówicie o, waszym, o waszych suplementach? Macie tak naprawdę mały rynek, bo tylko piętnaście procent to ci, co są chorzy, cierpią z powodu bólu lub chcą zadbać o swoje zdrowie. Z tego tylko osiem procent jest naprawdę zainteresowanych poprawą swojego zdrowia. Do tego macie tutaj dużą konkurencję na tym rynku. Jest dużo tego typu firm z tej branży i cały czas powstają nowe. Wszystkie nowe firmy zaczynające działalność popełniają ten sam błąd, kiedy zaczynają. Wydają miliony dolarów, rozwijając duże linie produktowe, przygotowują się do wejścia na rynek, rekrutują menedżera sprzedaży. To jest ich błąd. To trochę dziwne, ponieważ nie jesteśmy w sprzedaży, jesteśmy w marketingu sieciowym, więc dlaczego oni rekrutują menedżera sprzedaży? Jest kilka powodów. Jednym z nich jest to, że nie rozumieją marketingu sieciowego i rekrutują menedżera sprzedaży, aby ten rekrutował ludzi do sprzedaży produktów. Zdajecie sobie sprawę, że dziewięćdziesiąt procent wszystkich nowych firm, które rozpoczynają działalność, nie dotrwają nawet do dwóch lat i wypadną z, z biznesu? Dlaczego? To jest proste, ponieważ nie uczą swoich ludzi duplikowania. Podsumowując, macie mały rynek, osiem procent, i macie dużą konkurencję. Ale największym problemem jest to, że dziewięćdziesiąt pięć procent osób nie chce mieć nic wspólnego ze sprzedażą. Mam na myśli tutaj absolutnie zero. W wiadomościach w Ameryce kilka miesięcy temu mówili o tym, że tylko cztery przecinek siedem procent ludzi w Ameryce chce zajmować się sprzedażą. Więc dam Wam coś do przemyślenia. dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi w marketingu sieciowym, którzy tego nie rozumieją, szukają tych ośmiu procent ludzi, którzy nie są w stanie tego robić, bo nie chcą sprzedawać, tylko chcą zadbać o swoje zdrowie. I do tego pomyślcie, jak możecie zbudować ogromny biznes, opierając się na typowych sprzedawcach, których jest tylko cztery przecinek siedem procent i którzy nie są w stanie budować M L M-u, bo ciągle zajmują się sprzedażą i rekrutacją, a tutaj ta sprzedaż ma tak naprawdę krótkie nogi. Czy widzicie tutaj ten ogromny paradoks i ślepotę tych, którzy próbują uczyć innych M L M-u, opierając swoje działania tylko na nauce technik sprzedaży i skutecznej rekrutacji? Zupełnym przeciwieństwem tego wszystkiego jest system, którego uczy Don. Wasz rynek dzięki niemu będzie wynosił sto procent, ponieważ dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi czegoś chce lub pragnie, a pięć procent osób na górze to, e, już to wszystko ma i oni tak naprawdę zostają tylko waszymi świetnymi klientami. Dzięki systemowi nowoczesnej technologii i aplikacji będziecie w stanie zrobić w ciągu trzech do pięciu lat to wszystko, co Donowi zajęło dwadzieścia pięć lat.
Kiedy już naprawdę zrozumiecie marketing sieciowy, zdacie sobie sprawę, że to jest bardzo proste. Są tylko dwa elementy, które są Wam potrzebne, aby zbudować duży biznes. Jednym elementem jest was, jest Wasz pojazd, którym jest Wasza firma z produktami i planem marketingowym. Ludzie spędzają dni, tygodnie, miesiące, próbując uczyć innych, którzy nie chcą sprzedawać, jak sprzedawać, a wszystko, o czym mówią, to ich pojazd. Na pewno byliście na różnych prezentacjach, więc doskonale sobie zdajecie sprawę, jak to wygląda. Nie poświęcają jednej minuty na uczenie ich, jak jeździć tym pojazdem. Oczywiście wiecie, jak prowadzić pojazd, kiedy rozumiecie marketing sieciowy. I tutaj drugim elementem zapewniającym sukces w M L M-ie jest właśnie wiedza, jak jeździć. Prosta, mała analogia, którą łatwo zapamiętać. To bardzo ważne, żeby ją ludzie zrozumieli. Jeżeli mielibyście nowiutkie Lamborghini lub Ferrari, czy pozwolilibyście waszemu najlepszemu przyjacielowi pojechać na przejażdżkę po okolicy, jeżeli on nie potrafiłby jeździć? Żona Dona, Nancy i Don jeździli po świecie ze swoimi szkoleniami, będąc w ponad trzydziestu pięciu krajach, pytali setki tysięcy ludzi o to. sto procent ludzi mówiło, że nie ma mowy, nikomu nie pozwoliliby prowadzić ich samochodu, zupełnie nowego Lamborghini, jeżeli nie potrafiłyby te osoby jeździć. A spójrzcie, co się dzieje w branży, kiedy rekrutują kogoś do sprzedaży, zwróćcie uwagę na, na specjalnie użyte tutaj słowo rekrutują. Spędzają cały czas próbując nauczyć kogoś, jak sprzedawać i im się to nie udaje. Kiedy Don robił te szkolenia, zawsze zaczynał od zadania e, pytania ludziom. Kiedy sponsorujecie kogoś do swojego biznesu, ile czasu zajmuje wam szkolenie i nauczenie, zanim wasza osoba będzie mogła kogoś zasponsorować? Czy jesteście w stanie ich nauczyć wystarczająco e, dużo wszystkiego w ciągu jednej lub dwóch godzin? Nie? A może e, dwa, trzy dni, nie? Dobrze, więc ilu z was miało taką sytuację, w której ci ludzie byli z wami przez kilka dni, tygodni, dosłownie miesięcy i ciągle nikogo nie zasponsorowali? Ponad połowa osób na sali podnosiła ręce, mówiąc, że tak właśnie u nich było. Pytał ich też, czy chcieliby wiedzieć, dlaczego nie zasponsorowali nikogo. Odpowiedź była bardzo prosta, ponieważ nikt nie nauczył ich czegoś, co potrafią zrobić. Zobaczcie, że to jedna rzecz, jeżeli możecie coś zrobić wy sami, ale musicie mieć coś tak prostego, że każdy może to też zrobić i powtórzyć oraz każdego możecie w prosty sposób tego nauczyć. I to, co właśnie zamierzam tutaj zaraz Wam pokazać, to sposób, w jak krótkim czasie nauczyć każdego czegoś, co może również robić on sam.
Chcę jeszcze powiedzieć coś na temat aktywności. Pomyślcie o ile, o tym, ile osób macie teraz w swojej organizacji. Spośród tych wszystkich ludzi, ilu z nich aktywnie buduje biznes? Przeanalizujcie to. Mieliśmy na spotkaniu na Zoomie pewną kobietę, którą Don zapytał po spotkaniu, ile ma osób. Powiedziała, że pięćset. Dobrze, powiedział, świetnie. Ile z tych osób aktywnie buduje ci biznes? Zrobiło się cicho przez około dziesięć piętnaście sekund. W końcu powiedziała, że dziesięć. <laughs> To jest bardzo mało, prawda? I to jest standard w tej branży. Aktywność tutaj wynosi około pięć procent, albo może nawet niżej. I dlatego praktycznie każda firma na świecie zaczyna odnotowywać spadki, ponieważ dochodzą do punktu, w którym się tak, są tak duże, rekrutują na potęgę i nie uczą ludzi duplikowania, że tracą ludzi szybciej, niż mogą ich pozyskać. System Dona oparty o jego książkę, aplikacje i nowoczesne technologie prawdopodobnie rewolucjonizuje branżę. Obecnie dzięki jedynej takiej aplikacji Dona na świecie, która uczy ludzi, jak prowadzić pojazd, będzie to naprawdę proste do zrobienia i możliwe. Kiedy ludzie otrzymają aplikację, przeczytają nową, ulepszoną książkę, zaczną robić ten biznes we właściwy sposób, a to zrobi ogromną różnicę. Kolejna krótka analogia. Kiedy nauczycie się tego, czego chcę was nauczyć, to tak jakbym wręczyła wam kluczyki do pojazdu i już dziś możecie wsiąść do tego pojazdu, możecie zacząć budować swój network marketing od zaraz, a jadąc autostradą sponsorować, nauczać i budować dalej. Podczas tej jazdy samochodem będziecie mogli stopniowo dowiadywać się wszystkiego o firmie, produktach, planie marketingowym i innych rzeczach. Dla ludzi rekrutujących innych do sprzedaży ta analogia wygląda nieco inaczej. Tak, że muszą najpierw podnieść maskę samochodu, wyciągnąć na zewnątrz cały silnik, rozebrać go na części i złożyć z powrotem, zanim pomyślą, że mogą z kimś porozmawiać o tym w swoim biznesie. Dlatego praktycznie trwa wieczność zbudowanie firmy tym tak zwanym produktowym sposobem. Jest mały sekret w systemie. Chodzi o to, że uczymy naszych ludzi, aby nie mówili zbyt wiele, ponieważ im więcej będą mówić, tym więcej ludzie będą myśleć, że nie mogą robić tego samego, co wy. I im więcej będą mówić, tym bardziej pomyślą, że nie mają na to czasu. Więc pozwólcie, że pokażę wam teraz, jakie to proste. My nie potrzebujemy ich czasu. Działanie systemem Dona e, musicie zacząć od kroku zerowego. Zanim odezwiecie się do kogokolwiek, upewnijcie się, że jesteście bliskimi znajomymi danej osoby. Nie róbcie tego, co tutaj się nauczycie w stosunku do osoby obcej, ponieważ będziecie tracić niepotrzebnie cenny czas.
Nawiążcie z tą osobą najpierw kontakt, relację, poznajcie ją, dajcie jej poznać siebie i sprawdźcie, czy dobrze Wam się ze sobą rozmawia i spędza czas. Przecież o takich ludzi chodzi w network marketingu. On polega na byciu miłym dla innych. Wszyscy, których znacie, mogą to przecież robić. Kiedy zrozumieją, że nie ma to nic wspólnego ze sprzedażą, będą bardziej niż zainteresowani. Widzicie więc, że mamy tutaj ogromny, niesamowity rynek ludzi, którzy pragną mieć swoje życie na własność i są waszymi przyjaciółmi. Nosimy czapkę z napisem Own Your Life i tak samo zapinki w kołnierzyku z tym samym napisem. Don ma taką zapinkę, ja jeszcze nie. Co oznacza mieć swoje życie na własność? Są to elementy, o których ktoś może was zapytać i stać się to może początkiem rozmowy z daną osobą. Ale jeżeli nie macie tego, to możecie też zacząć działać systemem Dona w inny sposób. Po prostu w trakcie rozmowy z przyjacielem lub kimś znajomym, kogo spotykacie, zapytajcie go takim pytaniem, warto sobie to zapisać. Powiedzcie, czy kiedykolwiek myślałeś o tym, jakby to było, gdybyś mógł mieć swoje życie teraz na własność? To posiadanie życia dla mnie oznacza, że e, mam jednocześnie wystarczająco dużo czasu, pieniędzy i zdrowia w jednym momencie. Większość ludzi nawet nie zna jednej osoby, która ma naraz wszystkie te trzy elementy. Młodzi ludzie z pokolenia milenialsów, jeżeli zarabiają około sześciu milionów dolarów rocznie, mają już dobre pieniądze, ale nie mają czasu, ponieważ dojeżdżają do pracy, spędzają tam długie godziny, często zestresowani zaczynają tracić zdrowie. Starsi ludzie mają dużo czasu, ale kończy im się, kończą im się pieniądze, a ich zdrowie się pogarsza, więc proste pytanie pozostaje otwarte. Jak chcielibyście mieć swoje życie na własność w takim momencie, kiedy moglibyście się cieszyć nim z przyjaciółmi i swoją rodziną? Cóż, ktoś może odpowiedzieć Wam na to pytanie. Są dwie możliwości. Jedni powiedzą Wam, że wolą pozostać w swojej głupiej, nudnej pracy, pracować przez resztę życia, skończyć bankrutując może, ale większość ludzi powie coś innego. Ojej, to brzmi interesująco, powiedz mi więcej, o co chodzi. Teraz jesteście gotowi, aby przejść do kroku drugiego. Chcę tutaj, abyście zauważyli, że to jest pierwszy krok z trzyetapowego systemu, który zajmie Wam mniej niż minutę. Nazywa się to czterdziestopięciosekundową prezentacją. Pomyślcie o tym, jeśli dana osoba może nauczyć się tego jednominutowego kroku, może zbudować ogromny biznes, a całą resztę kroków wykonują za nią już narzędzia tego systemu.
Więc drugim krokiem, drugi krok polega na tym, że jeżeli osoba chciałaby się dowiedzieć, jak mieć swoje życie na własność, waszym zadaniem jest zachęcić ją do przeczytania wyjątkowej książki, która tłumaczy, jak można osiągnąć takie życie, robiąc network marketing. Tą książką jest czterdziestopięciosekundowa prezentacja, która odmieni Twoje życie, Don Faila. To Biblia dla M L M-u, więc powiedzcie tej osobie, że jeśli naprawdę chce mieć swoje życie na własność, mieć czas, pieniądze i zdrowie, powinna najpierw zrozumieć network marketing, ponieważ sto procent ludzi na świecie tego nie rozumie. Nie rozumie również tego osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent osób, które już w network marketingu są i jest wielu właścicieli firm, które tego nie rozumie. Wyślijcie jej najlepiej sprzedającą się książką, książkę w świecie o marketingu sieciowym i będzie ona mieć okazję to zrozumieć i będzie oczywiście wiedzieć, jak prowadzić ten pojazd. Powiedzcie jej, że wyślecie jej najlepiej sprzedającą się książkę w świecie o network marketingu. Jest to bestseller w formie P D F-a lub audiobooka, by mogła się z nim zapoznać, zrozumieć i będzie oczywiście po przeczytaniu wiedzieć, jak prowadzić pojazd zwany M L M-em. Jeśli ją to zainteresuje, polećcie jej, żeby się do Was odezwała z jakimikolwiek pytaniami. Zwróćcie jej uwagę, że nie musi czytać całej książki, wystarczy, że przeczyta tylko pięć pierwszych rozdziałów. Zapewniam Was, że sama z ciekawości przeczyta tę książkę do końca. Dlaczego audiobook jest tak ważny? Ludzie dochodzą do punktu, w którym mówią, że nie mają czasu na czytanie. Jeżeli jedziesz w dowolnym mieście na świecie i obserwujesz ruch uliczny, to widzisz samotnych kierowców podróżujących tą samą trasą, nienawidzących swojej pracy, do których, do której dojeżdżają codziennie i w której utkwili na resztę życia i być może marnie skończą, ponieważ mogą zabrać swój telefon ze sobą do samochodu, włączyć sobie audiobooka i posłuchać. Może się zdarzyć, że wpadną na pomysł, że mogą zmienić dzięki temu, co usłyszeli, całe swoje życie. Gdy przygotowujesz kolację, czy biegasz, spacerujesz z psem, właściwie na różne sposoby można nauczyć się, jak mieć swoje życie na własność, robiąc coś innego. Jak widzisz, nie potrzebujesz mieć na to specjalnie czasu. Najbardziej ekscytujące jest jednak to, Don jest w branży od ponad pięćdziesięciu lat i największą wymówką zawsze, jaką ludzie mieli i mają, by się ciebie pozbyć, jest zdanie: nie mam czasu. Ile razy słyszeliście, jak ludzie mówią do was, że nie mają czasu? Po co im ten czas? Nie potrzebujemy, nie potrzebujemy zajmować im czasu. Mogą przecież słuchać tego, uczyć się i robić jednocześnie inne rzeczy. Czas i koszty zmniejszyły się nieporównywalnie dzięki nowoczesnym technologiom i możliwościom. Gdy wasza osoba przeczyta książkę lub wysłuchała książki, Możecie ją już za, ma, ma ona już za sobą drugi krok, który zajął Wam tylko kilka minut. Jej czas, który poświęca na książkę, to jest jej czas, nie wasz. Wy tej książki ani nie tłumaczycie jej, ani nie wykładacie, jedynie co to przesyłacie jej tą książkę i tak po prostu one zajmują swój czas, kiedy tylko mają ochotę, to czytają czy słuchają. Kiedy już osoba pojęła, czym jest network marketing i wyraziła zainteresowanie podjęciem działań, możecie jej pokazać w kroku trzecim wasz pojazd. Możecie do tego użyć aplikacji lub linku, który przekierowuje osobę na stronę internetową waszej firmy i będzie ona mogła zapoznać się z produktami czy informacjami innymi o firmie. Pamiętajcie, że w tym kroku przekazujecie najważniejsze informacje, która, które ta osoba potrzebuje, by zacząć działać i korzystać z systemu danej firmy. Nie zasypujcie nowej osoby mnóstwem informacji czy obszernymi prezentacjami produktowymi czy firmowymi dotyczącymi planu marketingowego. Podajcie jej najpotrzebniejsze rzeczy, które musi wiedzieć na początku, a potem z biegiem czasu będziecie uzupełniać jej wiedzę o kolejne elementy. Jeżeli będziecie potrzebować dodatkowych informacji o network marketingu, użyjcie aplikacji Dona, by sobie ułatwić zadanie i nie musieć umawiać spotkań trójstronnych z kimkolwiek. Krok trzeci też nie zajmie Wam dużo czasu, ponieważ nowa osoba większość informacji otrzyma albo z aplikacji, albo ze strony internetowej firmy. Od momentu, kiedy zadajecie komuś pytanie o posiadanie swego życia na własność, posiadanie czasu, pieniędzy i zdrowia jednocześnie, do momentu, kiedy ktoś czyta książkę i przegląda różne produk- później produkty, poświęćcie na działanie, poświęcicie na działanie e, tym systemem cztery do dziesięciu minut własnego czasu. Porównajcie czas, kiedy to ludzie próbowali innych uczyć, jak mają sprzedawać. Kiedy wszyscy spędzali godzinę, dwie na nudnej prezentacji, w której była mowa o całej gamie produktów i wszystkich szczegółach planu marketingowego. Co czuliście, kiedy ktoś mówił wam potem, że nie jest zainteresowany? Z pewnością czuliście się bardzo sfrustrowani, a po trzech miesiącach takich działań rezygnowaliście z M L M-u. Działając systemem Dona, nawet jeżeli ktoś powie nie, nie musicie czuć tej frustracji, bo tak naprawdę nie zmarnowaliście wiele swojego cennego czasu, by pokazać tej osobie możliwości. Pracujcie więc mądrze, a nie ciężko. Ceńcie swój czas, który jest najcenniejszym dobrem, którego nikt i nic wam nie, za-, nie zwróci. Możecie mieć przez to go więcej, tym samym mieć coraz więcej pieniędzy i cieszyć się dobrym zdrowiem.
Dziękuję za Waszą uwagę. Zapraszam na kolejne spotkanie z Donem. Razem z Krzysztofem organizujemy je dla, dla wszystkich zainteresowanych. Są to spotkania zupełnie darmowe i neutralne. Możecie wszystkie nagrania i wiele innych materiałów znaleźć na naszym kanale YouTube First Steps Own Your Life. Oczywiście subskrypcja i dzwoneczek spowoduje, że nic nie ujdzie Waszej uwadze. Na Facebooku znajdziecie nas na dwóch grupach i na naszym fanpage'u, jak również na Instagramie. Zapraszam do dołączenia do fanów Own Your Life. Dziękuję Wam serdecznie.